Witamy na lotnisku w Modlinie i do Bristolu.
Chciałam powiedzieć Chopina, się pomylić.
Bristolu lecimy. O! O, nawet nie jest źle. Odloty, tutaj wchodzimy. Aha, takie małe lotnisko. Znaczy nie aż takie małe, ale... Hmm. szesnasta pięćdziesiąt Riga?
Czy Bristol?
Nie, no Bristol. Widziała pani z Warszawy takie różne?
Nie.
Z Polski, Kraków, Warszawa, Gdańsk, a Wrocław gdzie jest? Nie ma Wrocławia? Jest film Rejs, to ja lubię. Zobaczymy, co jeszcze na tym lotnisku jest. Jest ładny widok na cały terminal. Styczeń, ale jeszcze jest świątecznie. Jeszcze ładnie świątecznie jest. Czyli co, reklamujemy dzisiaj firmę Ryanair? Tanie loty? Chyba nie są takie tanie. W sumie wydaje mi się, że lot Ryanair i Wizz Air mają podobne ceny.
Tak.
Mhm. Tyle, że ja nie latałam nigdy z Modlina, bo za daleko dla mnie było. Jak sama, no to zawsze ja blisko lotniska.
No i niektóre kierunki y, z Wizz Aira y, się nie pokrywają z Ryanairem, nie?
Tak, tak. A to są te same czapki, co w Szklarskiej?
Nie, chyba.
Taka miękka bardziej. Taka. Możesz przymierzyć. Nie chcesz?
Nie.
Kapciuszki. Jak na Łotwę się leci, to jest zimno. Kapciuchy, a może takie skarpety sobie weźmiemy? Mówię ci, że będzie zimno. Naprawdę wchodzę jako V I P, a ty, yy, ty wchodzisz jako zwykła kolejka? Strefa bez słowa. Też są sklepiki. Magnesy i pocztówka w jednym, o. dwanaście złotych, tanio. Ptasie mleczko na lotnisku Modlin. dwadzieścia dziewięć złotych, przecena. Minus dwanaście procent. O, lubię takie.
Baryłki.
Mhm, lubisz? Mieszanka wedlowska. dwadzieścia dwa.
Prosimy o niepozostawianie na terenie lotniska bagażu bez opieki.
Hala odlotów. Do widzenia pani. Do widzenia. A tutaj jest a priority, dobra.
Dziękuję.
Dziękuję.
A pani co tak w tyle? Co pani nie jest V I P-em, czy jak?
No widzi pani. Nie.
Nawet yy, fajnie to jest rozwiązane, tak sobie na piechotkę.
Podoba się pani teraz?
Bardzo podoba mi się, spacer jest naprawdę. Ani duszą w tych autobusach. Tak się stoi jakieś dziesięć minut, piętnaście, zobaczymy ile jeszcze. Prawda? Stoimy sobie i czekamy. Trochę zimno jest, wiatr jest, spada deszcz. Halo? Gdzie ty, gdzie pani jest? My wsiadamy tyłem.
Pierwszy, drugi, siedemnasty, osiemnasty, dwudziesty ósmy i dwudziesty dziewiąty. W tych rzędach cały bagaż musi być umieszczony w schowkach.
A tu siedzimy.
Uuu, tak.
E, E I D?
Mhm.
No.
Ja specjalnie takie, wiesz, mam, żeby sobie plecak tu położyć, nie? Tak wygląda tutaj, a na nogi nie, no jestem w szoku jestem, że tak można fajnie.
Ci nikt nie będzie przeszkadzał.
Co, ty chcesz siedzieć z kimś?
Ladies and gentlemen, if Riga is not your destination, we will kindly
Przecież wiesz, że nie siedzimy nigdy z kimś, tylko we dwie.
No właśnie.
ask you to make a stop
Ktoś na live'ie, ktoś mówi, gdzie ty nogi dasz, gdzie ty nogi dasz. Proszę bardzo, mam tutaj V I P-owski taki schowek. Tu nogi, wszystko. O.
Ale fajnie się złożyło, nie?
Mhm. Torba jest.
Szanowni Państwo, raz jeszcze serdecznie witamy na pokładzie tego lotu Ryanair do Rygi. Prosimy o sprawne przemieszczanie się wzdłuż kabiny i zajmowanie miejsc, które znaleźć możecie Państwo na swoich kartach pokładowych.
Ja myślałam, że my w Pendolino jesteśmy, podobne są siedzenia. Też żółte. Tak?
A no tak, no.
<laughs> Tak, wiesz, to dla matki z dzieckiem.
And at the rear of the cabin. All exits are also shown on this.
O której będzie serwis?
Mhm.
Gdzieś teraz będziemy wysiadać.
Kawa nie jest wcale droga jak na pokładzie, bo w sumie y, kawa y, w pociągu jest droższa niż trzy euro. Nie, albo tyle samo kosztuje. A w samolocie? Dawno mówiłam, że samoloty tańsze loty, catering tańszy w samolocie niż w pociągu. Co my mamy? Ale tu wszystko tak naprawdę, wszystko sobie można kupić. To dużo tego jest.
Jeśli chodzi o ciepłe jedzenie, to dzisiaj możemy Państwu zaserwować między innymi e, panini z szynką serem e, i na przykład e, panini z kurczakiem z mozzarellą,
O! O, pani!
Czekaj, to jabłko schowam.
a także e, takie kurczakowe tendersy jako nuggetsy e, z frytkami. Jeżeli coś z tego Państwa interesuje, to zapraszamy za chwilkę, a jak będziemy przechodzić przez kabinę. No, oczywiście mamy wiele innych e, dań,
O, czyli po...
Dobra oferta.
takich już bardziej obiadowych, na przykład curry z ryżem, e, kurczak curry z ryżem, a także na przykład e, makaron
Czyli o...
Większy chyba wybór jak w pociągu.
po bolońsku. Dlatego zapraszamy
Słucham?
Większy chyba wybór jak w pociągu.
serdecznie na coś do picia i coś do jedzenia.
Tak.
Dziękujemy.
Nie?
Jak w pociągu wybór.
A dodatkowo chciałem wspomnieć, że płatność jest możliwa tylko i wyłącznie za pomocą kart płatniczych, takich jak Visa, Mastercard i American Express, a także jeżeli macie Państwo te karty w telefonach, w Google Pay albo Apple Pay, to takie płatności również przejdą. Dziękujemy i zapraszamy.
Serwis będzie? Ja naprawdę nie wiedziałam, że serwis, bo w Wizz Airze nie ma serwisu. Znaczy też jest taka sprzedaż niby. Też jest coś tam można kupić. Ale na ciepło nie, nie było takiej oferty. Ani w locie <laughs> na ciepło, tylko na, na lotach długodystansowych.
Ale to nie dostaniesz przecież.
Ja wiem, ale że trzeba kupić.
No. No.
No tak, ale nigdzie nie ma tak, żeby nawet kupić.
Aha, no.
Ciepły serwis nie, tylko batony.
Armrest down and window blinds fully open. Any bags you may have removed during the flight must now be restowed, ensuring that emergency exit and cabin aisle are kept completely. From this point, there should be no more walking and standing in cabin aisle. Use of toilet is no more permitted. We will ending shortly.
Do widzenia. O rany, jak zimno. Ja myślałam, że my na Karaiby.
A nie! Ja tak patrzyłam.
Nie spodziewałam się, że nie będę mogła mówić tak zimno. Wyjście B jeden i B dwanaście. Jestem naprawdę zaskoczona miło. Taki mróz. O, fajnie. Czyli jesteśmy już na takim głównym holu.
A my dobrze idziemy?
Piętro wyżej.
Wychodzimy z lotniska. Od razu podsumuję lot e, Ryanairem.
dziesięć na dziesięć ja daję.
Tak, myślę, że nie mam się czego czepiać.
Punktualnie.
Tak, ja, u mnie na kanale jest wiarygodnie. Jak ja czegoś nie lubię, to nie lubię. Jak coś lubię, to lubię. Jak asnyka nie lubię, to nieraz to mówię, że nie lubię.
To mówi, że nie lubisz.
No. I to wychodzimy do miasta. Aha, i co? No to Ryanair jest super i droższe loty są z Okęcia, czy z Wrocławia, czy z Katowic.
Zawsze jest jakaś alternatywa.
E, to tak, to jest właśnie możliwość polecieć z Modlina taniej Ryanairem.
I do Tallina też.
O. No tak wygląda lotnisko w Rydze. I koniec już do wyjścia. Wypożyczalnia samochodów. Taka żabka, żabka łotewska.
Mhm.
Bilety na autobus. Tutaj przy lotnisku w Rydze jest autobus. Bilet kosztuje półtora euro, dziewięćdziesiąt minut, to jest dwadzieścia dwa.
Do centrum.
Tak, do centrum. I jedziemy. Jak tramwaj dwadzieścia dwa w Warszawie. O, do dwudziestej pierwszej.
Tak.
Tak?
Bez pół do ósmej.
O, no, półtorej godziny.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't.